Wtorek, 4 listopada, 6:47 czasu środkowoeuropejskiego. To są komentarze giełdowe BossaFX. Ja nazywam się Michał Pietrzyca i serdecznie zapraszam do wysłania krótkiej analizy technicznej instrumentów futures na indeksy giełdowe. Futures na WIG20 w platformie BossaFX zakończyły wczorajsze wymiany w rejonie 2465 punktów, tuż poniżej oporu 2473, a przy którym istotnie podaż zaczęła punktować swoje racje. Wysunięte takie propodażowe argumenty. Warto zauważyć, że zbiegły się z techniką, a z tego względu, że opór mniej więcej 2473, 2474 to po prostu linia szyi formacji RGR, na podstawie której mieliśmy początkiem października zniżki na FPL 20. To pokazuje, że cofnięcie, jakie zaobserwowaliśmy w układzie kilku godzin, może przybrać na sile, jeśli ten opór oczywiście zostanie zachowany. A do braku jakby jego zachowania, czyli po prostu do jego wybicia, przełamania, tutaj nominują wskazania kupna EMA 200 unosząca się w górę, model Gappiego szybsze średnie ponad wolniejszymi oraz utrzymywanie się krokowo z sesji na sesję ponad poziomem L5 Camarilla. A więc takie kroczące, oscylacyjne w górę, kroczenie tych poziomów zwrotnych L5 Camarilla, a pokazuje, że jednak jest tutaj ta siła popytu w pewnym momencie, która znajduje się broniąc istotnie przy lokalnych dołkach. Na przykład jeżeli w układzie H1 CCI schodzi poniżej minus 100 punktów, zawraca, to ta siła właśnie próbuje odwrócić los, neguje spadki i kieruje kurs na wyższe poziomy maksymalne, pokazując, że tu popyt dominuje, może przesuwać się w karnecie dynamiczniej, odważniej i spycha podaż na dalszy tor. Natomiast uzależnijmy FPL20 i opór 2473 od tego, co się dzieje na S&P 500 na przykład. I tam mamy zatrzymanie tuż po przełamaniu ostatnich wrześniowych maksimów. Powstał nam opór 2011 punktów, 2017 taka cała strefa. Warto zauważyć, że w dniu dzisiejszym mamy H3 Camarilla na poziomie 2014 punktów, a w dniu wczorajszym mieliśmy na nieco wyższych poziomach. To pokazuje, że krótkoterminowo gracze, traderzy, którzy się alokują przy pivotach dziennych i intrasesyjnych, widzą przeskok w dół na pivotach, a więc widzą także tą podażowość, jaka tutaj zakotwiczyła się dosyć istotnie na wykresie H1. A w związku z powyższym model Gappiego wytracił impet kupna. Jedynie EMA 200 w układzie H1 znajduje się w rejonie 1984-85, a podtrzymuje ruch wzrostowy, ale spokojnie ta średnia może być przetestowana. W związku z tym, że H3 Camarilla na dzień dzisiejszy jest niższy od wczorajszych poziomów, a przedstawiona strefa oporów jest aktywna. A zauważmy, że tej sytuacji takiej ewentualnie spadkowej sprzeciwstawia się wskaźnik CCI, który zawrócił spod minus 100 punktów. A jeśli liniowo będzie ten Ta linia, ten wskaźnik Lamberta będzie poruszał się w górę, to tutaj nawet nadbijanie tych 2007, 2004, gdzie mamy L3, L4 Camarilla, będzie powodowało, że popyt będzie przejmował kontrolę i próbował wytrącić podaży impuls. W związku z tym wszystko zależy od tego, czy lokalnie nie przebijemy 3, 4, 5 godzinowych tutaj minimów i wybicia się poniżej L4 Camarilla 2004 punkty. Jeśli się przebijemy, wskaźnik CCI pokaże słabość, ta słabość będzie potwierdzona ruchem w stronę EMA 200. Natomiast negacja słabości to wybicie się ponad 2011 punktów, ale testem do takiej prawdziwej siły musi być połamanie 2017, a następnie brak powrotu poniżej 2004 punkty. Zerknijmy teraz na Dow Jonesa. Tam sytuacja jest bardzo podobna, przy czym wrześniowe maksima zostały dosłownie intrasesyjnie nadbite i niepokonane, tak jak w przypadku S&P 500. Mamy na Dow Jonesie taką też strefę, mikrostrefę taką propodażową 17321, 17282 i wygaszenie kupna na modelu Guppiego, także przeskoczenie z dnia na dzień poziomu H3 Camarilla na niższy krokowo poziom. To pozwala na ultra krótkoterminowe zajmowanie tutaj pozycji krótkich, jeśli kurs będzie się wybijał poniżej L3, L4 Camarilla, na zasadzie short breakout, czyli takiego wybicia poniżej jakiegoś danego poziomu zmiany poziomu pivotalnego danego dnia. I na sam koniec zerknijmy na DAX-a, gdzie sytuacja ta przeszła, tak, wygląda mniej optymistycznie niż na Wall Street. Tutaj nie mieliśmy wybicia się ponad jakieś miesięczne maksima, natomiast strefa oporów także jest widoczna. Czyli na wszystkich instrumentach futures przedstawionych zauważyliśmy, że jest strefa oporów i od zachowania tutaj na DAX-ie 9336 a także sporo zależy i brak wybicia ponad ten opór skieruje kurs poniżej 994, a tam już mogą zagrać emocje, czyli próba wystopowania się, wyrzucenia się z pozycji, która zaczęła dynamicznie tracić. I właśnie tutaj takim targetem jest luka wzrostowa, którą na DAX-ie możemy obserwować, że spokojnie jest zakrywana. Ta luka z 31 października. Sygnał kupna według średnich wstęg Guppiego w układzie H1 jest zanegowany, ale cały czas EMA 200 w H1 performuje nam w górę i po wczorajszym zamknięciu wypadła przy 9052 punkty. Wskaźnik CCI pokazał takie dywergentne kupno, nie o zbyt wielkiej sile, a zatem to schłodzenie może postępować z zastrzeżeniem, że tutaj 9336 będzie zachowane, a przełamanie tego wymagałoby potwierdzenia do dalszych wzrostów. Dziękuję za uwagę. Mówił dla Państwa Michał Pietrzyca.